Ninja Uki dotarł na najmniejszą z działek, na którą mam pozwolenie. Taki wąski pasik tutaj od tego drzewa. Tutaj gdzieś stoi ambona. Tak przed ambonką. Lecimy. Czas operacyjny około 2,5 godziny. Minus 5. Nie jest źle. Startujemy. Przelazłem ponad jedną długość. Działo się na tej łące. 4 polmosy, jeden tam zmiażdżony kapselek. Ze złomu tylko tyle. A teraz wychodzi pocisk od karabinu kapiszonowego, najprawdopodobniej połowa XIX wieku. Piękny, ołowiany. Lecę dalej. Powiem Wam, nie muszą wychodzić fenole i to, co teraz wykopałem, bardziej mnie cieszy jak jakiś zdechły fenol. Kolejna tubka, przynajmniej jej część, ślad po Niemcach. Oczywiście postaram się tutaj rozszyfrować, od czego to jest, od czego to było. I tutaj gdzieś, gdzie mój tłusty kciuk, Wam to napiszę. Po prostu jestem jakimś tubko zboczeńcem. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam szperać. Wiecie, to nie musi być tubka, to może być jakaś blaszka z napisem, żeby po prostu można było poszukać, czym tu się w tym przypadku ludziska smarowali. Ludziska lub zwierzęta. <laughs> Mega, dla mnie fant. Słuchajcie, teraz pada takie ustrojstwo. Piękna patynka, będziecie na końcu na zdjęciu widzieć. Nie mam pojęcia. Myślałem, że to jest łamane, ale to tak chyba wyglądało. To nie jest pęknięte. Na pewno też nie jest przestrzelone. Tu ewentualnie jest ułamane, więc to jakieś narzędzie, które do czegoś miało służyć. Nie mam pojęcia do czego. A może się mylę, może tu jednak jest ułamane. No nie wiem, dobra, lecę dalej. Słuchajcie, pada taki dziabąk. Ameliniowy to jest. Tu jakieś otworki. Widać, przebija kolor różowy, tu wcięcie. Myślałem, że zakończenie długopisu, ale nie mam pojęcia. Ale sygnał bardzo ładny. No chyba za szybko powiedziałem, że jestem tubkowym zboczeńcem. <laughs> Słuchajcie, pobiłem dzisiaj wszelkie rekordy Guinnessa świata, jeżeli chodzi o ilość wykopanych tubek. Zobaczycie na podsumowaniu. To jest kolejna. <laughs> Nie każdą nagrywam, ale jest tego sporo. No dobra, teraz wpada takie cudo. Chciałem powiedzieć, że kulka ołowiana, ale widzicie w jakim stanie. Tu spłaszczona, tutaj udziobana.
Porysowana, tu jakaś dziura, więc po prostu ołów, ale strzelę to dla pani konserwator i lecę dalej. <laughs> A nie mówiłem? Tą wam pokażę, bo jest piękna. Oczywiście przy -4 środek podręczny, no może teraz 2 środek podręczny. Nie mogę tego mocniej trzeć, ponieważ ta cała farba schodzi. To jest ślad po Niemcach z nakrętką. Tu są napisy po niemiecku i jest numer 3576. Piękna tubeczka. No, takie dzisiaj Łukasz kopie fanciki. Wydreptałem. Chyba pierwszy moniak. Mam nadzieję, że to nie jest guzik. Może być nawet PRL-ek. No, ale zajechaniec. Słuchajcie, dajcie mi trochę czasu, ja to oczyszczę wodą i zobaczymy. No i powiem wam, nie wiem, co to jest. Jakieś tu napisy widać. Rancik też jest. Z tej strony to wygląda tak. Okej, będziemy coś murzyć. No już wiadomo, że podsumowanie będzie w domu. Może się uda odgadnąć, co to za cudo. Nie, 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 nic z tego, moi kochani. Tym razem nie tubka, a takie piękne kółeczko. Grubiutkie. Piękny sygnał, piękna patyna, piękne zdjęcia. I lecimy dalej. Jeden z ostatnich sygnałów jest zielono. No, ale to nie będzie. Niestety to nie będzie moneta. Albo istety. Bo to będzie guzik. A na tym guziku, zobaczcie, coś jest. To tak? Łomatko, ja pierdzielę, ale ładny. Dobra, czekajcie, ochlastam go wodą i pokazuję. No słuchajcie, na pewno jest korona. Wygląda, jakby były dwie litery F, albo przynajmniej jedna. Z tyłu też są napisy.
Na pewno coś Berlin. To wytwórca, ale kurde przód. Przód robi robotę. Zobaczcie. Oczywiście postaram się ustalić, co to za guzik. I albo będzie tu napisane, albo na podsumowaniu w domu będziemy już wiedzieć. Tamtą monetę już rozgryzłem, żeby nie było. <laughs> No dobra, ja już przy aucie, koniec. Guzik był chyba ostatnim fantem, z tego co pamiętam. No, przepraszam. Słuchajcie, łąka czysta w porównaniu z tamtymi, ponieważ tylko tyle złomu. Dwie puszki. Zaczęło się polmosowo. To był sam początek, wszystkie polmosy i jeden kapselek. Jeżeli narzekałem u Mirka, czy się nie narzekam na ilość tych sreberek od śmietan, to Magnetyczny Szczecin się może wypowiedzieć. Ja dzisiaj natrzaskałem tyle, ponad 10. Fajne fanty w domu. Moneta jest rozszyfrowana, guzik jeszcze nie. I widzimy się w Szczecinie. I oczywiście pokażę wszystkie tubki. <laughs> Król Tubkowy wita Was na podsumowaniu. Szybki, krótki wypad. Dwa fajne fanty, być może trzy. Tubek. I też, uwierzcie mi, nie wszystkie mi się udało odnaleźć. Chociaż złomu dużo widzieliście nie było, ale tam jeszcze gdzieś dwie, trzy się zapodziały. Te fajniejsze zabrałem. Oglądamy, co leży tutaj. Proszę bardzo, moje królestwo, moje skarby tubkowe. Nie mam pojęcia, dlaczego na tak małym skrawku łąki tyle różnych tubek po maściach polskich i niemieckich. Gliceryna. I tylko tyle się udało z tej tubki odczytać. Tutaj, słuchajcie, jest tubeczka Polena Uroda Warszawa. Starałem się znaleźć jakieś zdjęcie, coś ęszczona i nie wiem, gliceryna zagęszczona, nie mam pojęcia co to, no niestety farba odpadła. No z tych się tutaj nic nie dało odczytać. Z tej niemieckiej też, oprócz tego, że krem i brown, czyli coś brązowego, umlauty, srauty. Tutaj też próbowałem coś odczytać, ale no niestety nie za wiele. Tu jest szczeciński, że tak powiem, symbol. <laughs> Tubka szczecińska, szczeciński zarząd aptek. Co to było, też się nie udało rozszyfrować. No i ta najładniejsza Chyba nawet zdjęcie zrobiłem na łące. Jest to firma, która do dzisiaj istnieje. Aloderma Cosmetic. I to jest krem. Tam jakiś numer gdzieś był z tyłu. O, jest. 35 76. Jest tutaj gdzieś napis po niemiecku, że jest to krem na dzień. Tagescreme gdzieś tu pisze. A jest tutaj. Tagescreme, krem na dzień. To z tych tubeczek. No i co? Z fantów fajniejszych. To widzieliście. Tą zdeformowaną. Nie mam pojęcia dlaczego. To już druga taka mi się trafiła. No ale strzelone, będzie oddane. To nie mam pojęcia, co jest. Dalej będę się upierał, że to jest coś od czegoś. Tylko nie mam pojęcia, czemu miało służyć. No i dobra. Teraz słuchajcie. To jest moneta z PRL-u. Lekko podczyszczona, widzicie ją. 1970 rok. Tutaj z tej strony będziecie mieć zdjęcie, jak ta moneta wygląda, powinna wyglądać w oryginale. Byliśmy, jesteśmy, będziemy. No niestety przez te 53 lata zeżarło ją. Nie wiem, ile w tej ziemi leżała. Na polu nie było to praktycznie nic widoczne. Jak mi wyschła, to ją tam rozszyfrowałem. No wyostrzysz mi? O. Z tyłu jest piękny orzeł, 10 zł. Orzeł trzyma jeszcze herb. Także tak to wyglądało, PRL-ek. No i guzik, słuchajcie. <clears throat> Tutaj również tu wam wkleję. Nie znalazłem takiego guzika identycznego, ale najprawdopodobniej jest to guzik herbowy szlachecki. Tutaj będzie wklejony obok podobny, z taką samą koroną. Przynajmniej tak mi się wydaje. I guzik pochodzi z firmy I.C Maedicke Berlin. I to tutaj jest, o, teraz właśnie widzicie. Na dole jest napis Berlin pod uszkiem. Także takie fanty, taki wypad tubkowy naprawdę. Jakieś tam dwa kapsle, polmosy, to już widzieliście. I tyle. Tyle, nie będę już więcej przedłużał. Dla mnie znajdki fajne, przepiękny guzik. Leci oczywiście do pani konserwator. Wszystko z tych fajnych rzeczy, oprócz oczywiście PRL-a, bo jego nie będę oddawał. Leci tam, gdzie ma polecieć. Czy wróci do mnie, to się przekonamy. Dziękuję Wam, że dotarliście do końca. Trzymajcie się. Miłego dnia, wieczoru, popołudnia. Zależy kto kiedy to ogląda. I co? Do następnego. Pa, pa.